Top dziesięć Szwedów, numer dwanaście Joe Hart.
Happy birthday, Matty. Keep banging the goals in, pal. 'Cause it's decent! Every day I'm shuffling.
Numer dziewięć Zlatan Ibrahimovic. Numer osiem Złomek.
I tak zostałem królem drifterów. Całe Tokio było moje.
Co? Złomek.
Myślisz? Spójrz na to. I co powiesz? Pierwsza klasa. Jaha! Uo! Da, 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 da.
I numer siedem Tom Holland. Numer sześć Winogrona Czerwone.
Winogrona czerwone czterdzieści procent taniej, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A banany bio dwadzieścia pięć procent taniej, cztery czterdzieści dziewięć za kilogram.
Numer pięć Minecraft Sweden C czterysta osiemnaście. Numer cztery Szwedzi po wymyśleniu Ikei. Numer trzy Świat gdyby nie byłoby ołówków z Ikei. Numer tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć Potop. U numer jeden Pudzian.
Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji. Tanio skóry nie sprzedam.